Cześć, tu Szymon ze szkoła wygrywania kropka p l, popraw jakość życia. Bardzo często opowiadam o tym, że odporność psychiczna jest jedną z ważniejszych umiejętności w życiu. Jeśli mnie śledzicie uważnie, to na pewno odkryliście już sposoby na to, jak tą odporność zbudować. Jednak jestem świadomy, że nie wszyscy mnie śledzą tak uważnie. Dlatego postanowiłem nagrać w tym temacie osobne wideo. Zapraszam do oglądania. Odporność w moim rozumieniu to możliwość wytrzymania w ciężkich warunkach i wyjścia z tego silniejszym. Wytrzymania pod każdym względem, psychicznym, mentalnym, finansowym i tak dalej. Odporność jest bardzo, ale to bardzo ważna w momencie, gdy jest ciężko. Osoby ze słabą odpornością uciekają przed problemami z nadzieją, że jakoś sprawy się rozwiążą, a przeważnie nie rozwiązują się. Odporności można spokojnie się nauczyć, a jest to bardzo potrzebna umiejętność, bo jak wszyscy wiemy, czasami w życiu jest ciężko. Większość w życiu sytuacji jest cykliczna, tak samo jak z gospodarką i finansami każdego z nas. Dlatego trzeba zbudować odporność, szczególnie na obecne i nadchodzące czasy. Przejdźmy przez cztery sposoby budowania odporności. jeden. Zaakceptuj to, że coś jest poza twoją kontrolą. Ludzie uwielbiają mieć wszystko pod kontrolą. Niektórzy nawet twierdzą, że wszystko da się kontrolować. To po części jest prawda, bo można kontrolować swoje reakcje i w pewnym stopniu można kontrolować to, co się myśli. Ale niestety ludzie nie są w stanie kontrolować wszystkiego. I dlatego jest ciężko z odpornością, bo gdy wydarzy się coś, na co nie jesteśmy przygotowani, to polegamy. Polegamy, bo nie mamy kontroli, pojawia się zaniepokojenie, lęk, strach i tak dalej. No i tutaj nie ma wyjścia, jak będziesz próbować kontrolować wszystko, to polegniesz. Zawsze pojawi się coś, na co nie, nie masz wpływu i jedyną drogą do zbudowania odporności jest akceptacja faktu, że nie wszystko da się kontrolować. Jak wreszcie zaakceptujesz to, że nie wszystko jest poza twoją kontrolą, że dzieją się rzeczy, których nie jesteś w stanie kontrolować, to staniesz się osobą odporniejszą. Dobra, ale sama akceptacja nie wystarczy. Do akceptacji potrzeba jeszcze jednej rzeczy. Potrzeba przekonania, że cokolwiek ci się przydarzy, to zrobisz to, co trzeba, aby było ok. I stworzyłem pod to taką małą mantrę i powiem ją dwa razy, żebyś odpowiednio to zapamiętał. Cokolwiek mi się przydarzy, to ja zrobię to, co trzeba, aby było ok. Cokolwiek mi się przydarzy, to ja zrobię to, co trzeba, aby było ok. Musisz być świadomy, że nie da się wszystkiego kontrolować oraz że nawet jeśli wszystkiego nie kontrolujesz, to zrobisz to, co trzeba, aby żyć na takim poziomie, na jakim chcesz. dwa. Nie wypieraj się strachu.
Co myślisz, gdy usłyszysz słowo strach? Pewnie myślisz o jakiejś sytuacji, w której jedyne co byś zrobił, to uciekł i się schował. I tutaj mam dla ciebie małą niespodziankę. To, co najgorsze, masz już za sobą. Strach jest w większości przypadków gorszym uczuciem niż doświadczenie tego, czego się boimy. Strach jest kontrproduktywnym uczuciem, które zamiast nam pomagać, to nam przeszkadza. No oczywiście z wykluczeniem sytuacji, gdzie faktycznie jesteśmy narażeni na niebezpieczeństwo życia. Dlatego trzeba zmienić postrzeganie strachu w taki sposób, aby on nam służył, zamiast nam przeszkadzać. Z racji, że strach pojawia się w przypadku, gdy chcesz się rozwijać, to traktuj go jako drogowskaz, który pokazuje, co masz robić, aby się rozwijać. A gdy już strach się pojawi, to przyznaj się przed kimś albo przed sobą, że się boisz, a następnie obiecaj sobie, że nie pozwolisz na to, aby ten strach kontrolował to, co robisz. I zacznij robić to, co trzeba. trzy. Zapamiętaj, że to, co ci się przydarza, to na koniec będzie dla ciebie dobre. W języku polskim jest taka maksyma, która bardzo dobrze oddaje odporność psychiczną. Ta maksyma to, co nas nie zabije, to nas wzmocni. Przez swoją podróż rozwoju nauczyłem się tego, żeby kochać zmiany. Jak coś się zmienia, to znaczy, że nauczę się czegoś nowego i koniec końców będę silniejszy. A na tym polega cała zabawa z rozwojem, gdy pomyślisz o tym głębiej. Polega na tym, żeby być silniejszym. Gdy pomyślę o sytuacjach, które mnie ukształtowały, to zawsze będą to sytuacje, gdy było ciężko. I że nie byłbym tu, gdzie jestem, gdyby nie przeszkody i wyzwania, przez które w życiu przeszedłem. Naucz się tego, że wyzwania i problemy w życiu są po to, żebyś stał się silniejszym. Powtórzę jeszcze raz. Naucz się tego, że wyzwania i problemy w życiu są po to, żebyś stał się silniejszy. Gdy wreszcie to zrozumiesz, to twoje życie już nigdy nie będzie takie samo. Dlatego ciesz się ze zmiany. Rozwój i wzrost w jakiejkolwiek dziedzinie jest zmianą samą w sobie. Weź odpowiedzialność za innych. Każdy zna tę historię nauczania, że jak dasz łobuzowi zadanie, gdzie on ma zarządzać grupą, to nagle ten łobuz zaczyna być fajną osobą i zamiast rozrabiać, to dba o innych. I tutaj polegamy na tym schemacie, że jak jesteś liderem lub opiekunem danej osoby, to nagle w magiczny sposób twój mózg stwierdza, że nie ma możliwości być osobą słabą o niskiej odporności. Dlatego weź odpowiedzialność za to, gdzie jesteś i co się dzieje. Przykładowo pomyśl, że w pracy masz słabą atmosferę.
I gdy spotyka cię taka sytuacja, to zastanów się nad tym, co możesz zrobić, żeby ją poprawić. Nie szukaj odpowiedzialności u szefa, u innych pracowników. Zastanów się, co ty możesz zrobić. Poszukaj błędów w sobie. Weź odpowiedzialność na siebie za atmosferę w pracy na swoje barki. Postaw sobie cel, że to ty będziesz ciągnąć w górę innych, że to ty będziesz dobrym przykładem. Gdy łapiesz za kierownicę, to z automatu stajesz się silniejszy. I to było na tyle, jeśli chodzi o to wideo. Standardowo, jeśli chcesz pomóc mi w rozwoju tego kanału, to zostaw coś po sobie. Wiadomo, jak działa algorytm, więc trzeba tam lajka, suba, udostępnienie, wysłać linka gdzieś tam, wiadomo. Wiadomo, o co chodzi. I bardzo Cię o to proszę. I standardowo zapraszam do mojego newslettera, gdzie co niedziela wysyłam za darmo materiały premium z matematyki rozwoju osobistego. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!